Masz problem z nadmiernym łojotokiem, zaskórnikami albo trądzikiem różowatym? A może krępują cię blizny potrądzikowe i zmarszczki, które dodają ci więcej lat i negatywnie wpływają na twoje samopoczucie psychiczne? Często tego typu zmiany spowodowane są problemami hormonalnymi. W przywróceniu równowagi w organizmie pomaga prawidłowa dieta i ograniczenie stresu. Jednak są sposoby, aby dodatkowo wspomóc i przyspieszyć proces regeneracji skóry. Jeśli próbowałaś maści i najróżniejszych maseczek, ale problem nadal występuje albo powraca ze zdwojoną siłą, to mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. Przyjdź na peeling chemiczny do salonu Kanon Piękna, a możliwe, że już niedługo zapomnisz o tych problemach i zaczniesz cieszyć się pełnią życia. Peeling chemiczny to specjalistyczne substancje stosowane na całym świecie przez lekarzy medycyny estetycznej oraz kosmetologów. Specjaliści dobiorą odpowiednią kurację w zależności od tego, czego aktualnie potrzebuje Twoja skóra i sprawią, że znowu poczujesz się piękną i atrakcyjną kobietą. Peelingi chemiczne w Kanon Piękna są dostępne w różnej procentowości dla jednego kwasu, co powoduje większe bezpieczeństwo, lepszą tolerancję przez skórę i wyższą efektywność zabiegów. Zabieg wykonywany w Kanon Piękna nie powoduje łuszczenia się skóry, a dzięki temu po jego wykonaniu możesz szybko wrócić do codziennych zajęć. Może być wykonywany na twarzy, szyi oraz dekolcie. Marzysz o piękniejszej cerze i chcesz ją dobrze odżywić oraz ułatwić jej regenerację? Zobacz więcej szczegółów o zabiegu na naszej stronie i uwolnij swój naturalny blask. Kanon Piękna. Pomagamy kobietom zachwycić sobą świat.